Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zrobić taki bardzo kobiecy makijaż, który będzie idealny na sezon jesień-zima, więc jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie ze mną zostańcie. Ok, zaczynamy malowanie. Więc jak widzicie, brwi mam już zrobione i na początek nałożę sobie podkład na twarz i użyję podkładu z Bourjois tego jeden dwa trzy w kolorze pięćdziesiąt dwa. I będę sobie wklepywała mokrą gąbeczką. Jak widzicie, w okolicy pod oczami nie mam y, nic nałożonego, ponieważ użyję swojego ulubieńca, którego już pewnie znacie, czyli korektora z Maybelline Affinitone w kolorze zero dwa. Nakładam go niewiele, ale w taki trójkącik, ponieważ to bardzo ładnie pomoże nam przy późniejszym konturowaniu. I wklepuję wszystko ładnie gąbeczką. Pamiętam też, aby dobrze yy, przykryć tutaj tą przestrzeń, ponieważ tu mamy zazwyczaj największe zaśnienia. Tą resztkę, która została, nakładam sobie na powiekę. Teraz przechodzimy do konturowania na mokro jeszcze przed przypudrowaniem i użyję takiego sticka z Rimmela Insta Duo Contour Stick i on jest w kolorze medium. Ja co prawda używam z niego tylko tej y, strony do konturowania, ale jest naprawdę świetny. Pierwszą linię, jaką y, zrobię, to robię sobie tu od ucha do naszej źrenicy. I pamiętam, aby to nie szło zbyt mocno w dół, ponieważ wtedy możemy mieć takie męskie rysy twarzy, a tego przecież nie chcemy. Nałożony produkt będę rozcierała gąbeczką, ponieważ jest tak najłatwiej. I rozcieram to tak w górę, ponieważ wtedy będziemy mieli taki efekt y, bardzo uwydatnionych kości policzkowych. Teraz zrobimy sobie też linię tu w tym miejscu. Dzięki temu nasze usta będą wydawały się większe.
Jeżeli jesteście początkujący w konturowaniu na mokro, to polecam Wam ominąć y, czoło i po prostu czoło później sobie wykonturować tradycyjnie na sucho, ponieważ można sobie narobić wiele niepotrzebnych plam. Teraz, aby jeszcze trochę wzmocnić nasze, nasze konturowanie, to tu na brodę nałożę sobie troszkę korektora, tu na sam grzbiet nosa. Teraz palcem zbieram sobie nadmiar y, korektora z powiek i pod oczami też wygładzam nasz korektor, ponieważ chcemy mieć tę przestrzeń idealnie gładką, bez żadnych zmarszczek. I nakładam tam gąbeczką mój ulubiony bananowy puder. Teraz przypudruję sobie całą twarz. Ponieważ chciałabym teraz jeszcze trochę wzmocnić nasze konturowanie, użyję bronzera z Lovely, tej czekoladki w kolorze Toffee Chocolate i wykonturuję się na sucho. I właśnie w tym momencie mogę wykonturować sobie też czoło. Teraz nałożymy mój ulubiony róż z Wibo Ekstazy, o ten, yy, aby właśnie nadać świeżości i kobiecości temu makijażowi. Nabieram troszeczkę, oczepuję nadmiar z pędzelka i teraz wciągam policzki i nakładam tu tą najbardziej odstającą część twarzy. Ten sposób nakładania różu wydaje mi się być lepszy, ponieważ nakładanie różu tylko tu w tak zwane jabłuszko może wyglądać po prostu jak wypieki, a tak pięknie się to nam połączy z naszym konturowaniem i nasza twarz będzie wyglądała bardzo dziewczęco oraz świeżo. Teraz czas na mój ulubiony produkt, czyli rozświetlacz. Ja używam mojego ukochanego rozświetlacza z Lovely. Zresztą wiele w sumie dzisiejszych kosmetyków to są moje ulubieńcy, których już pewnie znacie, ale po prostu one się idealnie nadają do tego makijażu.
Nakładam sobie rozświetlacz na szczyt kości jarzmowych. Bardzo delikatnie na łuk Kupidyna. I teraz w zależności od tego, jaki macie typ cery, nałożymy sobie na inne jeszcze partie twarzy, ponieważ ja mam twarz suchą, to mogę sobie pozwolić nałożyć troszeczkę rozświetlacza nad brew tu, tak delikatnie. Nakładam go po prostu w partię twarzy, które naturalnie się y, świecą, gdy odbija światło. Troszeczkę na grzbiet nosa, ale nie na czubek, tylko na sam grzbiet. I możemy odrobinkę na brodę. Teraz ten sam rozświetlacz nałożę sobie również na powieki, aby rozświetlić nasze spojrzenie. I będziemy przechodzili do cieniowania. Do cieniowania użyję y, palety, którą już dobrze znacie z mojego kanału, czyli palety z Nabli Daydreamy. Cieniowanie dzisiaj rozpoczniemy od malowania dolnej powieki. Biorę sobie cień taki brązowy w sumie, ale jest to taki jaśniejszy brąz z tej palety o nazwie Illusion i nakładam na dolną powiekę. Nie boję się zjechać tym cieniem też niżej, ponieważ to pięknie powiększy nasze oko. I teraz, gdy tu już mamy zaznaczone, to biorę te, ten cień na takim płaskim pędzelku i próbuję wydłużyć tak jakby naszą dolną powiekę w stronę brwi delikatnie. Dzięki temu nasze oko będzie takie bardziej podłużne. Gdy mamy ten krok wykonany już na obydwu powiekach, to biorę taki puchaty pędzelek i tym samym cieniem będę konturowała naszą górną powiekę i będę próbowała połączyć to z sobą w tak zwany trójkącik.
Teraz y, takim skośnym i bardzo precyzyjnym pędzelkiem nabieram cień Dogma i maluję kreskę. Łączę tą kreską sobie tu z tą, którą y, namalowaliśmy na dolnej powiece. Zrobię też bardzo cieniutką. I teraz przez całą linię naszych rzęs maluję delikatnie kreskę. Ona nie musi być taka, wiecie, bardzo precyzyjna, ponieważ jest to cień i nawet lepiej wygląda, gdy ona jest tak delikatnie rozdymiona. Cieniowanie jest skończone. Teraz czas na rzęsy. Ja użyję dziś tuszu z Maybelline, tego Lash Sensational, ale tej wersji Intense Black, intensywnie czarnej. Teraz będziemy przechodzili do ust. Yy, chciałabym, aby makijaż ust nie był tak oczywisty, więc na początek użyję konturówki z Eveline. To jest taka z zestawu z tą matową pomadką Oh My Lips, ale nie mam pojęcia, jaki to jest kolor, ponieważ wszystkie napisy, jak widzicie, mi się starły. I najpierw sobie pomaluję usta. I w zasadzie na tym etapie można zakończyć ten makijaż. Natomiast jeżeli ktoś jest fanem błysku, tak jak ja, to, na, to polecam nałożyć jeszcze na usta błyszczyk. Ja użyję błyszczyka, który jak widzicie już mi się kończy, tego z Fenty Beauty w tym brązowym kolorze. I makijaż jest skończony. Według mnie prezentuje się to obłędnie. Jeżeli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o pozostawieniu łapek w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!